Siemanko, witam w mojej kuchni. Dzisiaj pokażę Wam super danie. Będzie to łosoś. Popatrzcie, jaki fajny, idealny kawałek łososia udało mi się dostać. No i będę go serwował z langustami. Popatrzcie na nie, one tylko czekają na to, żeby zaprzyjaźnić się z łososiem i żeby skończyć razem z nim na talerzu. Także zapraszam Was do oglądania historii moich langustyn. Od czego zaczynamy? Łososia musimy pokroić. Tak więc odkrawamy sobie na takie kawałki. Po sztuce dla każdego. No i łososiowi dużo nie trzeba. Odrobinę soli z wierzchu i odrobinę pieprzu. One lubią pieprz. Ja lubię pieprz naprawdę na łososiu. Ten pieprz się tak fajnie zaprzyjaźni z łososiem i przyklei do niego. Tak więc tak przygotowanego łososia wrzucamy na gorącą patelnię i on się zacznie nam skurczać. I sobie musimy go obsmażyć z każdej strony do chrupkości. Teraz wrzucam pomidorki do piekarnika, będę je piekł. One mają się tylko lekko przypiec. Zostawcie te pomidorki na tym pnączu, bo to jest naprawdę ciekawa ozdoba. Tak więc wrzucamy. A tutaj nam się łosoś smaży. W międzyczasie przygotujemy sobie sos. Do sosu potrzebujemy czosnek. Kroimy czosnek. I go zmiażdżamy. I tutaj też sobie do garnczka trochę oleju wlewamy i wszystko ładnie. Kiedy nasz łosoś nabiera złotego koloru, wtedy go przewracamy w drugą stronę. I na patelnię do garnczka wrzucamy czosnek. Langustyny lubią czosnek, wręcz go uwielbiają. I następnie wrzucamy nasze langustyny, możemy się z nimi pożegnać. Bye bye. Czekamy, aż się garnczek nagrzeje, później je zalejemy białym winem i ugotujemy je. One są surowe, jeszcze nie są ugotowane, świeże. A w tym momencie jeszcze przewracamy łososia i czekamy, aż dojdzie.
Zamienimy to. Tu potrzebujemy trochę więcej gazu dla tych langustyn. One muszą się szybko dość ugotować. Czosnek idealnie współpracuje z nimi. Nagrzewamy, nagrzewamy, czekamy. Teraz sobie jeszcze kawałek cytryny ukroję. I wciśniemy to do sosu. Wciskamy i zalewamy hop, białym winem. I teraz sobie lekko podgotujemy. Jak się ugotują, to już nasz sos prawie będzie gotowy. Do tego jeszcze tą cytrynę wrzucę, żeby te smaki naprawdę przeszły z sobą. W tym momencie do moich langustyn wlewamy śmietanki. To będzie śmietanowy sos. Jest to słodka śmietanka. I redukujemy. Popatrzcie, one naprawdę nabierają idealnej barwy. One naprawdę się już tutaj zakomponowały w tym sosie. Ten sos to jest podstawa, bo ona będzie miała smak tych langustyn. To jest naprawdę idealna rzecz. Na samym końcu, jak się sos zredukuje, dodamy kolendrę i to będzie to. Dobra. Kiedy łosoś jest gotowy, popatrzcie, naprawdę jest upieczony tak, jak powinien być. Lekko jest surowy w środku, ale taki powinien być. Tutaj sosik nam się zagęścił. Wrzucamy do tego świeżej kolendry. Nie żałujemy. Dość dużo. I tak przygotowany sosik jest już gotowy. Wykładamy. Wyciągam sobie wcześniej przygotowane rzeczy, czyli moje pomidorki, które wsadziłem, no i oczywiście ziemniaczki, pieczone ziemniaczki. Jak przygotować pieczone ziemniaczki, możecie zobaczyć w innych moich filmach. I teraz wykładamy je na talerz. Hop, w ten oto właśnie sposób. Budujemy sobie z tego taką budowlę, bym tak powiedział, jak z klocków Lego. Pięknie. Na środku talerza. Na to przychodzi nasz łosoś. W ten oto właśnie sposób. Pięknie.
Do tego przychodzi langustyna. Ona tutaj ma za zadanie ozdobić pięknie to danie. Hop. Dla niej też, ona trochę nie chce współpracować. Niegrzeczna. Na to sosik. Popatrzcie, sosik naprawdę jest gęsty, jest bogaty, te langustyny dały z siebie wszystko, żeby ten sosik taki wyszedł. No naprawdę niesamowita sprawa. Hop. Podziękujemy Wam za to, langustyny, dziękujemy. No i do tego na ozdobę moje fantastyczne pomidorki. No i oczywiście kawałek cytryny, bo cytryna musi być w takim daniu. To jest mistrzostwo świata, to jest coś, co za chwilę będę mógł zjeść i wcale się tego nie wstydzę. Dziękuję bardzo, życzę smacznego i zapraszam na Facebooka, stronę Kocham Gotować, gdzie możecie mnie polubić, oraz na mój kanał YouTube Kocham Gotować także. Do zobaczenia.